Za tak zwanego siermiężnego socjalizmu, czyli w epoce towarzysza Wiesława Gomułki, mieliśmy pewien problem, bo za Gierka to już go nie było, bo nikt w socjalizm nie wierzył tak naprawdę, a za Bieruta lepiej było nie żartować w ogóle w tych sprawach. Mieliśmy problem z tym, czym się różni logika od logiki socjalistycznej, prawda, nauka od nauki socjalistycznej, et cetera. No i teraz zaczął, zaczął się pojawiać problem logiki europejskiej, która jest dokładnie taka sama. No wydawałoby się, że jeżeli ktoś nie lubi rasizmu, no to powinien się cieszyć, że ktoś zwalcza rasizm, prawda? Taka jest logika. Jeżeli nie lubimy A, to nie lubimy również cząstek A. No i oto w Czechach, ja się opieram na obcych relacjach, pojawiła się partia, która się nazywa Narodna Strana, czyli Partia Narodowa, yy, która w spocie wyborczym napisała stop czarnemu rasizmowi. Albo nie chcemy wśród nas czarnych rasistów. No i okazało się, że tak napisać nie można. Rasizm jest zły, ale czarny rasizm to już nie wolno nikogo posądzać o czarny rasizm. Czecha można posądzić o biały rasizm, natomiast Cygana, bo to chodziło o Cyganów, nie wolno posądzić o rasizm czarny. Co więcej, stwierdzenie, że nie wolno faworyzować Cyganów, jest też niebezpieczne, też się nie podoba sądowi, sądowi czeskiemu i kazano to, ten spot zdjąć. Także problem jest przede wszystkim logiczny. Jak, do, do, do jakiego stopnia można naginać logikę, a właściwie fałszować logikę, prawda, żeby zachować polityczną poprawność. Po prostu zwolennicy politpoprawności wpadli we własne sidła. Ja nie ukrywam, że ja też często na spotkaniach wyborczych mówię, nie będą Żydzi mieć w Polsce większych praw niż Polacy. To znaczy, że będą mieli dokładnie takie same oczywiście. Ale przecież mimo to podejrzewam, że niektórzy ludzie w związku z tym podejrzewają mnie o antysemityzm.